Proszę Państwa, dzisiaj tutaj w naszej grupie seminaryjnej Poznańskiej Narodowej Akademii Informacyjnej mamy promocję mojej nowej książki, którą tutaj Państwu pokazuję, Naukowe podstawy nacjokratyzmu. Książka jest w oprawie w kolorach białym i amarantowym. Dzisiaj już mało kto pamięta, że właśnie amarant był polskim kolorem narodowym i biało-amarantowe proporczyki mieli na przykład szwoleżerowie napoleońscy. <clears throat> My jesteśmy, proszę Państwa, właściwie szwoleżerami informacyjnymi, szwoleżerami epoki rewolucji informacyjnej. Po prostu przebijamy się, szarżujemy z tematami, których nie ma na polskich uczelniach, a w najlepszym wypadku są w jakichś śladowych i bardzo anachronicznych wydaniach. Proszę Państwa, o co tutaj chodzi w tej książce? No, książka ma za zadanie wyłożyć po prostu, na czym polega nacjokratyzm. Nacjokratyzm, najkrócej mówiąc, to jest takie dążenie, którego celem jest zapewnienie wszystkim narodom niepodległości zarówno zewnętrznej, wyrażającej się w posiadaniu własnego suwerennego państwa, jak i wewnętrznej. A niepodległość wewnętrzna to jest pojęcie, które używaliśmy dobre pół wieku temu w programie Ligi Narodowo-Demokratycznej. Chodzi tutaj o możliwość skutecznego przeciwstawiania się działalności, szkodliwej działalności różnych obcych kanałów wpływu, vulgo agentur. Proszę Państwa, rywalizacja międzynarodowa trwa i tutaj, jeśli chodzi o kanały informacyjne, a w szczególności wywiady, to tutaj nie ma przyjaciół. Wszyscy są, jak nie wrogami, to co najmniej konkurentami. Nie ma się co łudzić, że działania różnych państw w dzisiejszej epoce nie są skierowane na co innego, jak tylko to, żeby słabi nie stali się silni, a silni, żeby się nie stali jeszcze silniejsi. I to jest cała sprawa. Zresztą w tej książce właśnie, proszę Państwa, jest rozdział poświęcony analizie procesów sterowania międzynarodowego z odsyłaczami do moich wcześniejszych prac, gdzie wykazuję, i to w sposób sformalizowany w oparciu o konkretne dane statystyczne, odpowiednio przetworzone, że tak właśnie jest. Proszę Państwa, no, że w tej chwili Polska ma ograniczony stopień suwerenności zewnętrznej, to jest oczywiste, dlatego że jakieś, no, powiedzmy 80 do 90% naszego prawa <clears throat> jest stanowione przez, a w każdym razie <clears throat> jest kontrolowane przez centralę w Brukseli. Nasza polityka obronna jest kontrolowana również przez międzynarodową organizację, jaką jest NATO. No, dalej, proszę Państwa, jeśli chodzi o suwerenność wewnętrzną, to oczywiście tutaj jest sprawa trudniej uchwytna, bo tu nie ma takich normatywno-prawnych uregulowań, które łatwo złapać, ale proszę Państwa, metody namiaru cybernetycznego, które w moich książkach podaję, pozwalają uchwycić z bardzo dużym prawdopodobieństwem. Po prostu w czyim interesie są podejmowane określone decyzje. I bardzo duży procent tych decyzji podejmowanych przez nasze organy decyzyjne, nazwijmy to ogólnie, jest podejmowane bardziej w interesie obcych, czy to państw, czy jakichś korporacji międzynarodowych, czy nawet prywatnych tutaj w Polsce, w większym stopniu niż w interesie całego narodu. To można wyliczyć. Metody podaję w moich książkach. Dorobek z tych książek tutaj jest przywoływany w tej ostatniej mojej książce, 24 w kolejności. Proszę Państwa, w tej chwili w związku ze zmianami układu międzynarodowego, a ściśle mówiąc niezwykłym przyspieszeniem rozwoju Chińskiej Republiki Ludowej z jednej strony, a z drugiej strony kolapsowaniu po prostu potęgi amerykańskiej, następuje zmiana układów międzynarodowych. I w związku z tym cały system który się dotychczas ukształtował, będzie ulegał zmianie. No, ja tutaj w książce piszę po prostu tak, że kosmopolityzm, który dominował, jeszcze dominuje w świecie pod hasłem globalizmu, już stoi w przededniu klęski. I teraz trzeba się zastanowić, jakie będzie miejsce Polski, jakie będzie miejsce każdego z nas w tym nowym układzie, który się zbliża. Natomiast jeśli chodzi o nasze uczelnie przede wszystkim, nasze władze nie są w ogóle do tego przygotowane. Nasi generałowie to są bardzo dobrzy wojskowi, ale oni przygotowują naszą armię do poprzedniej wojny, a nie i wyobrażają sobie, że ta wojna współczesna czy przyszła to będzie taka sama jak poprzednia. Nie będzie taka jak poprzednia, dlatego że tutaj w mojej książce jest ujęty proces, który zachodzi w tej chwili. Tu mamy generację okresów rozwoju nauki, rozwoju społeczno-gospodarczego i rozwoju metod walki. To jest właśnie tutaj w mojej książce zanalizowane i w tej już obecnej epoce dominujące znaczenie będzie miała nie wojna energetyczna, czyli tradycyjno-militarna, gdzie tam armaty, samoloty, czy nie daj Boże broń atomowa mają decydujące znaczenie. Przy konfrontacji takiej energetycznej nie byłoby w ogóle zwycięstwa. Wszyscy byliby przegrani. Natomiast w tej chwili dominujące znaczenie ma wojna informacyjna. Po prostu. Czyli taka wojna, w której niszczy się przeciwnika oraz broni się swoich struktur przy pomocy informacji przede wszystkim. I na to my nie jesteśmy przygotowani. Jedyny element wojny informacyjnej, który jeszcze jest jakoś uwzględniany, no lepiej czy gorzej, już nie będę tego oceniał, bo nie jestem informatykiem, ale on jest uwzględniany, to wojna informatyczna, która jest błędnie, a właściwie pseudoinformacyjnie nazywana wojną cybernetyczną. Proszę Państwa, cybernetyka to jest coś o wiele większego niż informatyka. No, cybernetyka to jest w ogóle nauka o procesach sterowania społecznego, a walka to jest nic innego jak dynamiczny, regresywny proces sterowania społecznego, czyli taki proces, w którym chodzi o niszczenie przeciwnika, ale właśnie niszczenie przede wszystkim informacyjne. I tutaj wojna psychologiczna ma zasadnicze znaczenie.
Proszę Państwa, można by powiedzieć tak, że informatyka czy automatyka też tutaj wchodzi w grę. To się tak ma mniej więcej do cybernetyki, jak się ma księgowość i rachunkowość do matematyki. No oczywiście i tu się liczy, i tu się liczy, no ale zdają sobie Państwo sprawę, że zakres tych obliczeń księgowości i rachunkowości jest znacznie mniejszy niż w matematyce, nazwijmy to ogólnej, która ma bardzo wiele zresztą w tej chwili działów i zastosowań. Proszę Państwa, jak to wygląda? Otóż już w tym roku, a prognozy zrobiłem na początku tego roku i pokazywałem je tutaj publicznie. Wyniki tych prognoz są też zawarte tutaj w mojej książce. No, wyszło mi, że właśnie stosunek potencjałów Stanów Zjednoczonych i Chin, Chińskiej Republiki Ludowej, przekroczy pewną wartość progową. A jak wynika z moich analiz retrospektywnych, zawsze przy przekraczaniu takich wartości progowych dochodziło do konfliktów. Ale oczywiście ten konflikt obecnie ma przede wszystkim charakter informacyjny. I jak to się zrealizowało? Zastanawiałem się na początku roku, czy konflikt czysto wewnętrzny, który miał już od jesieni zeszłego roku miał miejsce na Ukrainie, ale to Majdan to była sprawa wewnętrzna ukraińska. No i się zastanawiałem, czy ta moja prognoza sprawdzi się. Oczywiście się sprawdziła, co mnie nie zaskoczyło. I ten konflikt wewnętrzny na Ukrainie przerodził się w konflikt międzynarodowy. Ale proszę zauważyć, jak to funkcjonuje. Otóż jak długo starcie, to rosyjsko-ukraińskie nazwę je tak, miało charakter czysto informacyjny, a tak było na Krymie. Też proszę sobie przypomnieć, że na Krymie nie było ani jednej ofiary. To była wyłącznie wojna psychologiczna, oparta oczywiście o poczucie narodowe, z jednej strony rosyjskie, a z drugiej strony ukraińskie. A poczucie narodowe jest w tej chwili najsilniejsze w skali międzynarodowej. I proszę Państwa, właściwie to można powiedzieć, że była to wojna psychologiczna Z użyciem pewnych gadżetów militarnych, bo występowały tak zwane zielone ludziki uzbrojone, ale chociaż miały broń i prawdopodobnie i ostrą amunicję, ale nie strzelały do ludzi, nie było tam ani jednej ofiary. I tutaj, jak długo wojna miała charakter czysto informacyjny, psychologiczny, to strona rosyjska odniosła sukces. No, można oczywiście dyskutować, czy to jest pełny sukces, czy niepełny, no bo międzynarodowa społeczność nie uznaje tego sukcesu, ale biorąc pod uwagę realia, to po prostu Krym został wcielony do Rosji i to się dokonało bezkrwawo, wyłącznie metodami wojny informacyjnej. No ale sprawa zaczęła się komplikować, a już na terenie południowo-wschodniej Ukrainy zaczął się konflikt militarny, czyli tradycyjny, jak my w cybernetyce mówimy, wojna energetyczna się tutaj włączyła. No i tak jak mówiłem, to jest ten rodzaj wojny, w którym praktycznie, którego nie da się wygrać. Obie strony będą traciły i ten konflikt może trwać bardzo długo, może być konfliktem na wyczerpanie, a dlatego, że dzisiaj używanie energetycznych środków walki jest anachronizmem. Strony, które będą używały tych anachronicznych, energetycznych środków, nie odniosą decydującego sukcesu. Dzisiaj trzeba walczyć informacją przede wszystkim. No ale teraz, proszę Państwa, jak wygląda przyszłość, zwłaszcza przyszłość Unii Europejskiej i reszty świata. Otóż w tej chwili dominującą rolę w dziedzinie psychologii społecznej odgrywają uczucia narodowe, świadomość narodowa. No właśnie dlatego ten konflikt na Ukrainie jest taki ciężki, bo tu się ścierają dwie dobrze ukształtowane psychologie. Z jednej strony psychologia narodu rosyjskiego, z drugiej strony psychologia narodu ukraińskiego i no, dlatego ten konflikt jest taki trudny do rozstrzygnięcia i wygrania dla obu stron.
Natomiast jeśli chodzi o Unię Europejską, to już w tej chwili widzimy, że z jednej strony dochodzi do kryzysu, to interesy narodowe zaczynają grać coraz większą rolę, to gołym okiem widać. A z drugiej strony pojawiają się świadome swojej, powiedzmy, swojego istnienia, swojej odrębności narody, o których przedtem w skali międzynarodowej nie było słychać, a w każdym razie niewiele się wiedziało. Proszę Państwa, wystąpił powtórnie na arenę dziejową naród szkocki. Naród, który liczy kilka milionów ludzi, ale proszę zauważyć, że ten plebiscyt dotyczący pozostania ewentualnie Szkocji w związku z Anglią, czy w ogóle w ramach Zjednoczonego Królestwa, mało brakowało, by wstrząsnął podstawami całej Unii Europejskiej. Patrzcie, jak ta Unia Europejska ma słabe, kruche podstawy. Kilkumilionowy naród, można powiedzieć, mógł spowodować lawinową reakcję, bo tam różne inne narody przecież czekają na okazję. Szkoci dali się jakoś przekonać, że w obecnej sytuacji krytycznej międzynarodowej to jeszcze lepiej odłożyć swoje dążenia narodowe, niepodległościowe na później. No i można powiedzieć, że Unia Europejska uratowała się z łaski narodu szkockiego. Takie są realia. No ale patrzcie, jaka to jest słaba i krucha konstrukcja, powiedzmy sobie szczerze. Jak na razie się nie wytworzyła żadna świadomość narodowa unijno-europejska i no, takie procesy trwają bardzo długo, to się tak nie wytwarza, powiedzmy, z jednej dekady na drugą. Tak czy owak, w tej chwili przed światem stoi dylemat. Albo te uczucia narodowe przerodzą się w formę skrajną, w formę szowinizmów narodowych, no i wtedy będą bardzo trudne i groźne konflikty. Albo też proponujemy nacjokratyzm, to znaczy poszanowanie interesów, poszanowanie indywidualności, godności wszystkich narodów. Czyli przeciwieństwo szowinizmu narodowego. Każdy naród ma prawo do swojej niepodległości i wewnętrznej, i zewnętrznej. I wszelkie imperializmy, które tą niepodległość naruszają, prowokują Wybuch szowinizmu narodowego, który może być bardzo niebezpieczny dla wszystkich stron. Oczywiście wśród ludów, które jeszcze nie mają ukształtowanego poczucia narodowego, może to być szowinizm ideologiczny, przybierający nawet formę religijną i to też jesteśmy świadkami takich zjawisk, ale proszę zauważyć, że nawet wielkie współczesne imperia dysponujące przemysłem, armią uzbrojoną po zęby, nie są w stanie wygrać z narodami czy ludami, które świadomie walczą o zachowanie swojej indywidualności. Lekcję przykrą tego właśnie, o czym ja w tej chwili mówię, uzyskali Amerykanie najpierw w Wietnamie, później Związek Radziecki w Afganistanie, też potężne Imperium Radzieckie, a przegrało z walecznym narodem górali afgańskich. Potem znowu Amerykanie, a my z nimi dostaliśmy kolejną lekcję w Iraku. Dalej znowu w Afganistanie Stany Zjednoczone, a my razem z nimi. Tam sobie Jankesi wyobrażali, że ponieważ Związek Radziecki to było imperium zła, a Stany Zjednoczone to jest imperium dobra, no to nie wyciągnęli lekcji z porażki radzieckiej. No i sami przerobili dokładnie tą samą lekcję historii, którą przerobili Radzianie, dlatego że realne konflikty to są konflikty między narodami, a nie między jakimiś abstrakcyjnymi ideologiami w rodzaju komunizm, antykomunizm, imperium zła, imperium dobra. To są takie frazesy propagandowe, którymi się tumani plebs, najczęściej własny plebs się tym otumania. To jest takie opium dla ludu. Proszę Państwa, nie wierzmy tym, co nas tumanią jakimiś pseudoideologiami, zwłaszcza przestarzałymi. W tej chwili do głosu dochodzą uczucia narodowe. A czy przerodzą się w szowinizm, czy w nacjokratyzm, czyli naukową wersję nacjonalizmu, no to już będzie zależało od gry sił w przyszłości. O tym jest, proszę Państwa, ta książka.